Budowa zaufania i partnerstwa między narodami i społecznościami to idea Międzynarodowej Wspólnoty Krzyża z Coventry. Dziś w grono jej członków przyjęto ewangelicko-augsburską parafię z Lublina. To pierwsza w Polsce parafia, która w ramach tzw. Wspólnoty Krzyża z Gwoździ będzie działać na rzecz porozumienia i pojednania.
Centrami Krzyża z Gwoździ mogą być kościoły, organizacje pozarządowe, szkoły. Każdy, kto ma chęć i potrzebę pracy na rzecz pojednania i pokoju. Dziś do tej wspólnoty dołączyła lubelska parafia ewangelicko-augsburska.
To nie przypadkiem, że parafia ewangelicka w Lublinie została do współpracy w ramach Wspólnoty Krzyża z Gwoździ wybrana. Nie można się tam zapisać. Trzeba mieć partnera zagranicznego, trzeba spełnić pewne warunki, więc traktujemy to jako wyróżnienie i wielkie zobowiązanie na przyszłość, nie tylko dla mnie osobiście, ale dla wszystkich członków parafii luterańskiej w Lublinie.
We're really excited that this is now another centre in Poland that has come into partnership in the Community of the Cross of Nails.
Cieszymy się, że nowa polska społeczność dołącza do wspólnoty Krzyża z Gwoździ. Jesteśmy razem w Europie i wspólnie w chrześcijańskiej wierze powinniśmy budować lepsze relacje pomiędzy narodami.
We together in Europe face new challenges in which our Christian faith needs to help us to learn to live together.
Symbolem przyjęcia do wspólnoty jest krzyż z gwoździ z katedry w Coventry. Podczas pożaru świątyni w czasie II wojny światowej ówczesny proboszcz na ocalałej ścianie napisał słowa „Ojcze, wybacz”, które stały się później podstawą modlitw o pojednanie. Teraz oryginalne gwoździe zebrane ze zgliszcz katedry, połączone w znak krzyża, przekazywane są tym, którzy chcą działać na rzecz pojednania i pokoju.
Bo się okazuje, że jesteśmy częścią nie tylko jakby Kościoła ewangelickiego w Polsce, ale też jakby poza tymi granicami jesteśmy w stanie nawzajem się wspierać, tak? Jesteśmy w stanie przeżywać pewne poczucie wspólnoty. Tym bardziej, kiedy dzieje się to akurat dzisiaj, na początku polskiej prezydencji w Unii Europejskiej.
Obecnie na świecie funkcjonuje ponad 220 ośrodków Krzyża z Gwoździ. Płaszczyzny ich działań są różnorodne, dotyczą spraw politycznych, ekonomicznych, religijnych, ale łączy wiara, że warto działać na rzecz wspólnego dobra.